Szanowni Państwo, autorzy, blogerzy, panie, panowie, zwolennicy, przeciwnicy, wszyscy Polacy. Jest ostatni dzień roku, roku pełnego wrażeń, pełnego rozmaitych spraw. Były wybory, było mnóstwo wydarzeń, ale nadchodzi nowy rok, rok 2012. Sądzę, że bardzo istotny dla nas wszystkich. Z okazji nowego roku 2012 chciałbym wszystkim w imieniu Nowego Ekranu, w imieniu swoim własnym i wszystkich pracowników Nowego Ekranu złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowia i wszelkiej pomyślności w nowym 2012 roku. Mam nadzieję, że to będzie rok odnowy dla Polski, że my wszyscy razem, tak jak jeden mąż z jedną żoną, <laughs> zajmiemy się odbudową naszego kraju. Bo my wszyscy w tym kraju żyjemy, to jest nasz kraj, niech on tak pozostanie. Także składam najserdeczniejsze życzenia wszystkim Państwu i najserdeczniej zapraszam do dalszej współpracy z Nowym Ekranem. Razem możemy dokonać cudów albo rzeczy wprost niemożliwych. Wszystkiego najlepszego.